Siemanko, z tej strony Doman.
I lider zespołu Kombi, dzień dobry.
Skoro to sylwestrowy odcinek specjalny, to nie mogło zabraknąć karaoke, a zaprosiliśmy w końcu lidera zespołu Kombi, więc kombi nasze rendezvous dzisiaj na naszej playliście karaoke. Będzie tak, że ja trochę zagram, zaśpiewam, a pan Grzegorz podłączy się pewnie w refrenie i oceni moje wykonanie. Dobrze, panie Grzegorzu?
Damy radę.
Dobra, to co? Zacznijmy od zwykłego, a potem, albo nie, od zwykłego z echo, bo bez echa to nie ma karaoke. Dobra. Przełączę trochę, tak przestawię w naszą stronę, żeby było nas lepiej słychać. I możemy zaczynać. Tak często cię spotykam, przechodzisz obok mnie, lecz rzadko patrzysz w moją stronę. Nie mogę cię zatrzymać, rozpływasz się jak sen. Nie słyszysz nawet, kiedy wołam cię. Ze stu snów ten jeden chcę naprawdę przeżyć. Ze stu twarzy twoją chcę naprawdę mieć. Nasze rendezvous tylko w wyobraźni, rendezvous moich snów. Panie Grzegorzu, proszę się włączyć.
Nie znam rytmu, ja tylko na refren czekam.
Ojejku, to to żeśmy teraz przelecieli niestety ten refrenik. Ładnie szło.
To jedziesz drugą zwrotkę.
Rendezvous moich snów. Dobra, to lecimy drugą zwrotkę w takim rytmie. Ciach, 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 ciach. Dobra, będzie druga zwrotka. Pojawiasz się na chwilę, wzrokiem doganiam cię, lecz zaraz znikasz, nawet nie wiem gdzie. Czy kiedyś cię odnajdę? Czy powiem to, co chcę? Czy zawsze będę żył marzeniem? Ze stu snów ten jeden chcę naprawdę przeżyć. Ze stu twarzy twoją chcę naprawdę mieć. Nasze rendezvous tylko w wyobraźni.
Rendezvous moich snów.
Nasze rendezvous.
Tylko w wyobraźni rendezvous. Wszystkiego najlepszego na nowy rok dwa tysiące dwudziesty.
Wszystkiego najlepszego w nowym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Wam życzymy, moi drodzy, nasi drodzy widzowie. Życzą Doman, Burzyk, Adson i
Grzegorz Skawiński.
do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.
Każde pokolenie ma własny czas.
Ale wjechał Grzegorz, a Grzegorz dobrze, że jest z nami.
<laughs>
Tu, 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 tu.